Siema, siema, z tej strony Kaseki. Dzisiaj gramy w Minecraft. Trochę już pograłem, ale i nagrałem to. Ale dźwięk się nie nagrał, więc no nie puszczę tego na YouTube'a. Zdobyłem narzędzia. Mój ekwipunek taki jest. Był portal. I tutaj miałem ten, zrobić domek. Byłem chyba przy wyrównywaniu terenu. Tak? I wyrównujemy teren. Najprawdopodobniej zrobię cięcie i jak wyrównam, to ten do was wrócę. No, cięcie. A, a i jeszcze tak poza tym to ten dwadzieścia minut na nagrywki mniej więcej. Bo nie mam czasu i potem nie chce mi się dłużej edytować. Mam taki koncept, żeby mieć część domu pod ziemią. Ale nie w górze, tylko tak jak tu pod ziemią. Będziemy schodzić pod ziemię. Um, mam tu crafting. Dobra, już wyrównałem. E, tutaj ten. Um, to będą takie filary i chcę taki ala most, taki dom ala most. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Trzy, raz, dwa, trzy i yy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, trzy i cztery. Raz, dwa. Aha, jedno za dużo. Gramy na poziomie trudności normalnym i mam taką propozycję. Pisz, piszcie w komentarzach nazwy modów, jak, jaką mam dodać. Prosiłbym. Bo mi łatwiej tworzyć. A nie wiem, czy było mnie słychać, a, bo ten mikrofon był, mikrofon był daleko mnie. Mam nadzieję, że było. Świerkowe deski i cięcie, bo muszę jeszcze wyrównać. Będzie cięcie. Dobra, już jestem, trochę zbudowałem. Jak mnie wtedy przed cięciem było słabo słychać, to przepraszam, ale mikrofon miałem trochę za bardzo oddalony. Dopiero się skapłem wtedy. A i te mody, o które prosiłem, nie pamiętam, czy prosiłem, ale te mody, o które prosiłem, to najlepiej, najlepiej żeby były na Forge'a.
W tamtym odcinku też mówiłem, że odcinki ogólnie będą się bardzo nieregularnie pojawiać. Sami możecie zauważyć odstęp pomiędzy odcinkami, jaki, jaki spory jest. Tutaj może zaczniemy budować do góry. O, i będzie takie coś. Dobra, idziemy pozbierać drewno. Ja chciałbym, żeby ten, ten kanał był bardziej taki family friendly. Jeśli wiecie o co chodzi. Nie, najlepiej, żebyście nie wyzywali nikogo w, w komentarzach i tak dalej. To jest świerk? Nie, to jest dąb. Skąd ja wziąłem świerkowe deski wtedy? Jak tu nie ma nigdzie świerku. No bo to na pewno jest dąb. Może coś w wczytywaniu? Nie, czy to dębowe? Sam już zgubiłem. Dobra, zetnę trochę tych. Nie, bo sadzonek świerku nie mam. Ten, jeśli chodzi o serię z innych gier typu Fortnite i tak dalej, to chyba nie będę robił. Najprawdopodobniej nagram jeszcze ostatni odcinek z Fortnite'a, bo nowy sezon. Chciałbym też nagrać ten odcinek z... Gdzie chciałbym stworzyć serię ze Stardew Valley, ale jak to się nazywa? No, nie mam tej gry w bibliotece. Będę musiał pobrać. Bo to bardzo fajna gra. Oglądałem, oglądam na YouTubie. I teraz idę zobaczyć na te deski. Bo coś mi tu nie pasuje. No to są takie. To będą dębowe. A tam to są świerkowe. No to jest... Skąd ja wziąłem świerk wtedy? Dwa staki dębu. Bo tam nigdzie świerka nie ma. Dobra, muszę ten... zniszczyć to najwidoczniej. W tym odcinku zamierzam też zejść do kopalni. Sprawdzę, ile czasu zostało na nagrywkach. Dobra, jeszcze sporo. Jak teraz mi się nie uda nagrać, bo jakiś błąd wyskoczy, to ja już na YouTube nie będę nagrywał. I nagram film. Że na YouTube nie będę nagrywał, bo ten... błędy cały czas.
A w szkole będę miał kurs yy, z tego, z najprawdopodobniej, bo jakiś projekt zrobili i będą tam lekcje z montowania filmów. W sumie się cieszę, bo ten kurs na, naprawdę może mi się przydać. Ja no, siekierka pękła, fajnie. Ja jestem na ogół słabym budowniczym, więc nie, nie krytykujcie mojego stylu budowania. Prosiłbym. Ja dalej się zastanawiam, skąd ja wziąłem te świerkowe drewno. Dobra, zrobię siekierkę. A może byłem na jakimś biomie i trochę zabrałem ty tego drewna. No, bardzo prawdopodobne. Tylko że ja tego nie pamiętam. Coś czuję, że może to nie wystarczyć. Tutaj miała być taka podłoga, okej. Najprawdopodobniej jak zdobędę lepsze surowce, to będę to ulepszał. E, muszę to poprawić, bo coś mi nie wyszło w życiu. Okej, tak może być. Dobra, będę to wasz gaming. Udało mi się. Dobra. Na razie to będzie taki, przypominało takiego brzydkiego kloca kwadratowego, ale postaram się z upływem czasu ten dom upiększać. Mody dodam, mody na meble. I tych modów sporo nie będzie, bo wiecie, komputer mi wybuchnie. Mam zamiar też chyba pobrać moda Mine Colonies, ale to się jeszcze zastanawiam. Skopię, w następnym dniu skopię tam trochę kobla, żeby było. W tym odcinku postaram się zakończyć budowę tego domu. Dwa, dwanaście minut jeszcze zostało. Dobra, osiem kobla, żeby przepalić jedzenie. Tutaj będzie początek kopalni naszej wspaniałej. Dobra, raz.
Dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, mamy. Ale y, jeszcze ten. A dwa piecyki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A no dobrze, dobrze wszystko wyliczyłem. Mm. Węgla nie mam, okej. Idę po drewno. A tak ogólnie, no to napiszcie ten, jak tam wasze samopoczucie. Fajnie by było wiedzieć. A ten, a jeśli chodzi o wojnę z Ukrainą, no to ten kanał nie będzie poruszał tego tematu, ale w opisie postaram się dać linki do jakichś zrzutek z, różn- z jakiegoś kanału, nie wiem, wezmę. Albo po prostu. Bo nie, bo nie chcę być uznawany za ignoranta, że nie wiem, co się dzieje na świecie. Ja po prostu, no, ja siebie nie widzę jako taki kanał, który mówi o wojnie i tak dalej.
Ja chcę, żeby to był kanał taki gamingowy, taki luźny, fajny. Na następny odcinek postaram się przygotować i ten jakieś kawały wezmę, śmieszne żarty sytuacyjne. A tak jakbym się zacinał, no to przepraszam, ale no jakby to powiedzieć, nie, nie jestem oswojony z tym, z mikrofonem i tak dalej. Ogólnie nigdy nie lubiłem przed publicznością występować. Przetopiło się, super. Dobra, tutaj się zaczynają schody. Zmienię w ustawieniach. Sterowanie. Przełączanie. O, będzie mi lepiej. Dobra, mam jeszcze trochę. Gdzieś jakieś schody dodam. Takie fajne, żeby można było wchodzić na górę. Tutaj odmierzę raz, dwa, trzy, cztery. Albo zrobiłbym z tego dwuczęściowy dom. Że tam na przykład będzie warsztat, a tutaj e, mieszkanie.
Ta gra ciągle zaskakuje mnie. Ciągle odkrywam w tej grze coś nowego. Nie chodzi mi o to, że aktualizacje są często, bo nie są często, są rzadko. W sumie rozumiem ich, wiem, jak ciężko stworzyć grę, ale tak naprawdę no to często mnie zaskakuje. Na przykład niedawno odkryłam te, jak się robi zegarki. Takie bardziej zaawansowane. A do tej pory nie wiedziałem. Zawsze tworzyłem w ten łatwiejszy sposób. No i te zegarki no, nie zadowalały mnie. A teraz potrafię ten... Yy, znam różne funkcje obserwerów i tak dalej. Dobra, zbiorę te sadzonki. Aha, nie mam siekiery. No to się wybrałem pod drewno. Jak czas minie, a ten nie będzie skończony, to ten przedłużę trochę film. I od razu po tym filmie będę starał się go zmontować. Montowanie przeważnie wychodzi dwa razy dłużej niż sam film. Chodzi ten dwa razy dłużej od trwania filmu. Kam-, nie, kamienna, drewniana łopata, siekiera. Mogę stworzyć sztabkę żelaza. A kusza? Mhm. Dobra, jedna sztabka żelaza. Tarczę najprawdopodobniej zrobię na początku. Aha. Mam dwie siekiery, nie zauważyłem. Dobra. Ogólnie ten kanał będzie się opierał na takich grach stricte survivalowych i tak dalej. Survivalowe, budownicze, strategiczne nawet, jak mi się będzie chciało. Zalepię tę dziurę. A subskrypcje i o łapki nie będę żebrał, bo to no, nie, sam jestem tym e, oglądającym na YouTube'a i wiem, że to nie jest fajnie słuchać, jak ludzie ten proszą o te łapki.
A szczególnie na tych, na shortsach, jak mówią, że ten, że jak nie zostawisz lajka, to jesteś za Putinem. No, ludzie, nie róbcie takich rzeczy, bo to wkurza, irytuje. To są środki tego, namawiania. To jest yy, namawianie, manipulacja ludźmi. I prosiłbym, żeby ta, takich rzeczy nie było. I też proszę, proszę, nie wyzywajcie Rosjan, bo ogólnie Rosjanie są dobrzy. To głównie przywódca te, tego państwa ma coś, nie, ma jakiś problem z głową. To tak samo jakby Polak. Wszyscy, jak mówią o Polakach, wszyscy Polacy są biedni. Wszyscy Polacy to Janusza. Dobra, dokończę ten domek. A to nie jest tak, bo ten... Dużo osób mówi, że Rosja jest zła. Rosja nie jest zła. To przywódca jest yy, zły. Nawet nie przywódca, bo to człowiek nie może być zły. To jego postępowanie jest złe. Bądźcie wyrozumiali dla niego. Dla tego kraju. Chodzi mi. Dla tego kraju. Jakby ten rosyjscy uchodźcy przyjeżdżali, no to prosiłbym, żeby nie patrzeć na nich krzywym okiem, bo no, uchodźcy z Rosji uciekają przed no, tym panem. Jak to wygląda? No, w miarę. Tak średnio bym powiedział.
Tutaj będą rzecz, rzeczy typu crafting, piece i tak dalej. Dach, e, dobra, będę powoli kończył. Dach zbudujemy w następnym odcinku. Ech, co ja robię? Najprawdopodobniej trochę drzwi zostanie. Dobra, może być tak. I tam będzie się wchodziło ten od tej strony. I schody bym tu dorobił. Hmm. Nazbieram jeszcze trochę piasku na szyby i włożę, żeby się przepalało. W sumie dobrze, że nad tym nad jeziorem się osiedliliśmy. Dobra, ja kończę. Ten, kończ, ja kończę ten film, ale pozbieram jeszcze tak ze stak piasku. No, siema. Piona.